Tomasz Terlikowski. Operacja Chusta. Rozdział szósty. Czyta Tomasz Terlikowski.
No, nie wiem. Arcybiskup udawał, że się zastanawia. Udział w wieczornym programie Tobiasza Silsona, który oglądało kilka milionów widzów, był marzeniem każdego uczestnika życia publicznego. Sam arcybiskup był w nim tylko raz, gdy uchwalono nowelizację ustawy eutanazyjnej i trzeba było powiedzieć, że chrześcijanie zobowiązani są do posłuszeństwa prawu, a ich opinie nie mogą obowiązywać wszystkich obywateli laickiego państwa. A teraz Silson dawał mu drugą szansę, by mógł wytłumaczyć się z idiotycznych przerzutów Le Soir. Los mi sprzyja, pomyślał Kiliańczuk. Mistrzu duchowy, to nie ma się nad czym zastanawiać, perorował dziennikarz. Tu trzeba się bronić. U mnie powiesz tylko kilka słów i spokój. Odetniesz się od tego wariata, potępisz łamanie prawa i wszystkich wiernych poprosisz o pomoc dla władz. A ja zatroszczę się o resztę, jakiś ciepły materialik o tobie, przypomnienie zasług. Damy radę, dodał. Będę, odpowiedział arcybiskup. Zwlekanie ze zgodą ponad miarę mu się nie opłacało. Silson znany był z tego, że nie lubił od odmów, a ci, którzy mu podpadli, długo nie byli zapraszani do jego studia. Świetnie, mistrzu duchowy, uśmiechnął się dziennikarz. To do zobaczenia jutro. Arcybiskup odprowadził go do drzwi gabinetu, a gdy mężczyzna zniknął już za nim, usiadł za biurkiem. Świadomość, że ma sojuszników w trudnej bitwie, przywróciła mu optymizm. Szczęście sprzyja odważnym, pomyślał i zabrał się do wieczornej lektury. Kazanie przełomu Bodhidharmy zachwycało go od dawna. Ten symbolizm, który wykluczał prawdziwe akty i skupiał się na działaniu umysłu, był mu niezwykle bliski. Palenie kadzidła nie oznacza palenia zwykłego, materialnego kadzidła, lecz kadzidło niepodjętej dharmy, która swoim zapachem oddala brud, ignorancję i złe występki. Czytał z zachwytem znajome strofy. Pragnął, by chrześcijaństwo także zmieniało się w tym kierunku, aby zamiast obrządków, zwyczajów, kadzideł czy dogmatów oferowało ludziom oczyszczenie umysłu, wewnętrzny spokój i wyzwolenie z ignorancji. Jezus był dla niego wielkim mistrzem, który pokazywał ludziom, jak osiągnąć wyzwolenie z brudu i niewiedzy. Jednym z wielu mistrzów, bo przecież, jak mawiała klasyk teologii chrześcijańskiej Katharine Jeffers Schori, ograniczenie Boga do Jezusa z Nazaretu byłoby zamknięciem absolutu w małym, brudnym pudełeczku. Ze wstydem wspominał młodość, gdy głęboko wierzył w to, że Jezus Chrystus jest jedynym Zbawicielem. I nie bez obaw myślał o tym, że ktoś mógłby wyciągnąć na światło dzienne jego stare kazania, w których akcentował odkupienie przez Chrystusa ludzi z ich grzechów.
Wyzwolenie z dogmatyzmu przyszło dzięki lekturze Johna Hicka. Ten dwudziestowieczny filozof przekonał go, że Bóg, cóż to jest zresztą Bóg, czy samo to słowo nie jest już ograniczeniem, przejawia się w każdej religii, każdym światopoglądzie, a jednocześnie pozostaje niewyrażalny. Jest jak sześcian. Każdy ogląda go z innej strony, ale jego istota kryje się wewnątrz. A potem przeczytał jeszcze zbiór homilii pierwszego przewodniczącego Konferencji Episkopatów Europy, arcybiskupa Roberto Zollera, który otwarcie podkreślał, że wiara w to, że Jezus oddał życie za nasze grzechy, jest fikcją, że chodziło o zwykłą solidarność, a nie o jakieś działania zbawcze. Lektura tych dwóch książek była przełomem. Przypadkowo zbiegła się ona z rozmową ze Strzałkowskim. Lecz dzisiaj ludzie nie rozumieją prawdziwego przekazu Tathagaty. Używają zwykłego płomienia, by palić materialne kadzidło z drzewa sandałowego albo żywicy i modlą się o przyszłą pomyślność, która nigdy nie nadejdzie. Czytał dalej słowa pierwszego patriarchy Zen. Nie żeby wierzył w te wszystkie opowieści, ale bliskie mu było owo odrzucenie zwyczajów, wiary prostych ludzi, którzy palili świeczki, klęczeli przed obrazami i żegnali się przed posiłkiem. On, intelektualista, wiedział, że materialność, cielesność nas nie zbawia, że liczy się nastawienie umysłu, że to tam dzieje się to, co najważniejsze. I z wyższością spoglądał na tych, którzy wierzyli inaczej. Kłaniali się przed chustą czy klękali przed opłatkiem, który jeszcze kilkanaście lat temu wystawiano w świątyniach. Odłożył książkę, usiadł na dywanie i zaczął oczyszczać swój umysł, wyrzucać z niego myśli, uczucia i pragnienia. Trwał w pokoju, jak uczył go jego nauczyciel medytacji. Przygotowywał się na jutrzejsze boje.